Siemandero, misja czwarta, Hrabstwo Trypolisu. Jedziemy.
Skoro uwinąłeś się z braćmi Truf, najwyższy czas, aby postawić węża przed obliczem sprawiedliwości. Duke Volpe roztoczył opiekę nad Duke'iem Beregardem i oddał mu Castellum Bocci w hrabstwie Trypolisu.
Lord Lacum poprosił o pomoc po tym, jak został wzięty w dwa ognie przez wojska węża i wilka. Raz zabezpieczony Lacum to idealny punkt, by wykończyć węża na dobre.
Dobra. Co my tutaj mamy? Ja jestem tutaj. Wilk, a... Wąż gdzie? Nie ma węża? A tu. No to faktycznie
Jakieś polecenia?
Czekamy na rozkazy.
grubo. A oni mają ile złota? Pewnie więcej niż ja, no ale to nic. Nic nie szkodzi. cztery tysiące, oni mają ile? Też cztery, dobra. Ja się nie będę bawił w żadne ceregiele, po prostu wykończę od razu węża.
Tak jest, szefie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
A wilka zostawię sobie na deser.
My są pałkarze. Wracamy do domu. Tak jest, szef.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Tak jest, szefie. Czego ci trzeba?
No i jedziemy dziada.
Ruchy, ruchy! Potrzebujesz trochę prawdziwej ściany.
Rozwalę mu jeszcze koszary najpierw.
Rozdepcze.
Nawet się nie zorientują, że już są sztywni. Tak
Jesteśmy
Bo
jest, szef.
atakowani.
w sumie jest szkoda tracić czas, od razu jedziemy dziada.
Nadchodzimy. Ruszać się, psy. Szarżować!
Wiadomość od węża.
No i gitara.
O, oszczędź mnie. Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
Dobra.
Co tak daleko?
Zrobiło się troszeczkę luźniej.
Czego ci trzeba?
Można teraz się pobawić z wilkiem. A więc trochę chat drwala. Mamy tu...
Czas zemsty nadszedł! Żadnych jeńców!
Aha. Dobra. <laughs> Ehehe.
Dobra, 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 zupa z bobra. Kamieniołom. Cholera, jest niezły bóg. Mam tutaj jelonki, a nie mogę zrobić tych kolesi, co biegają za nimi z łukami. Zapomniałem, jak się tam na nich nazywało.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Chatka myśliwego, kurczę. Chatka puchatka.
Potrzeba drewna.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir. Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Okej. Pasowałoby się tutaj okopać jeszcze.
Potrzeba drewna.
Aha.
Potrzeba drewna.
O, tak sobie zrobimy. Takie o, prowizoryczne zasieki przeciwko wilkowi.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Do tego obiektu
Nie przypisano żadnego pracownika, sir.
A, kolejne warsztaty. Więc na razie muszę odczekać, wykarczować te wszystkie drzewa, które mi tu przeszkadzają bardzo, bardzo, bardzo.
Za mało pracowników nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Do tego obiektu, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
No i spokój z pracownikami. Woły. A mam woły, okej. Dobra, pasowałoby zrobić jakąś dywersję.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Czego?
Na przykład spalić mu trochę tego kamienia. Ale będzie ciężko naprawdę, już tu widzę, że będzie ciężko.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Tak jest, szef.
Więc może najpierw niech kopią rowy.
O, już leci salwa.
Jesteśmy atakowani.
Jest, udało się. Chłopaki przetrwały pierwszą salwę. O, to wystarczy. Już troszeczkę tam ma zamieszania. Teraz tak, krówki. Cyk. Garbarnia. Okej. O, tam hen hen daleko mamy dostęp do żelaza. Wyślę tam kogoś. Niech tam ludziska chodzą, niech zbierają to żelazo, zawsze coś przyniosą. Dobra, teraz tak. Młyn. Jakaś piekarnia. Cyk, cyk. Cyk.
Twoja popularność spada.
Okej. Kolejne farmy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra, na razie tyle.
Twoja popularność rośnie.
Okej, więcej jednostek. O, fajnie. O, pasowałoby go tam jeszcze przyflankować od drugiej strony.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Tak też uczynię. Wezmę go, przysmażę od tamtej strony jeszcze.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Okej, tutaj już mogę trochę tego zburzyć.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Okej, i teraz o, drwale w tę stronę.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Mhm, dodatkowe warsztaty.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Okej, najważniejsze to nie pozwolić się rozbudować wilkowi.
Bo będzie Lipton.
Jesteśmy atakowani.
Super. Super. Dobra, teraz kolejny atak.
Potrzeba złota.
Dobrze. E, teraz tak. Teraz będzie chmielo, chmielozbieranie, chmielo, chmielozbiór, kurde. Chmielobranie, o, chmielobranie. Dobra, to mogę zlikwidować. Nie da się tu w kolejnej farmy chmielu niestety. A, trudno. Ale tu mogę jeszcze. Cyk. Hmm? Kolejne piekarnie. Tak, a kupię trochę chmielu. Niech już babeczki coś produkują. Hmm, dalej. E, teraz tak, kuźnia. I bardziej z tej strony.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Aha, zbrojownia już zapełniona. Niedobrze, bardzo niedobrze. Teraz tak, grotnik.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Piki. Płatnerz. I jeszcze jeden grotnik i...
Potrzeba złota.
Aha. I jeszcze jeden płatnerz.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
Twoja popularność spada.
Okej, okay, dobra. Okej, teraz pasowałoby tu jakąś wieżę zrobić. Wróć wieżę, co jest tą wieżą? Bramę. Kurruca wajsa.
Jesteśmy atakowani.
Dobra. Okej, super, podpalony.
Ojejku, tu jeszcze nie jest dokopane. No i okej. Już się tu jakoś urządziliśmy. Pora na fortyfikację.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Okej.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Okay. Znowu, o super, znowu podpalone. Niech się fajczy. Wilk jest cały czas zajęty walką z pożarami. Nie może się biedny rozbudować.
My są pałkarze.
Znowu tam wyślę podpalaczy, żeby mu podpalili tutaj o zamek.
Nasz skarb pustoszeje.
Dobra, mamy piwko. Teraz pora zainwestować w karczmy.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
O.
Jesteśmy atakowani.
Gdzież to znowu?
Wasza łaskawość? Nie masz wystarczająco dużo złota, aby móc wyszkolić tę jednostkę.
Super, podpaliłem. Trochę się tu coś... O, super. Już się cały zamek pali. O to chodziło.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Wasza łaskawość? Co mamy zbudować? Przygotowaliśmy narzędzia. Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej.
Okej. Teraz kolejna wieża.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Już jest za daleko od zamku, tak? No to na przykład tutaj.
Wiadomość od wilka.
Bądź przeklęty, chłopcze. Zbliża się godzina mojej msty.
<laughs> Wilk już jest spalony znowu. Aha.
Wasza łaskawość? Ludzie bardzo ciebie cenią, mój panie.
Co tam? Dobra, teraz pora zadbać o religię.
Nabuduję tych kaplic. Zawsze to jakiś plus do morale. Rądę im katedrę. Niech mają, niech się cieszą. Jakiś kościółek jeszcze. O. No i gitara, very good. Ok, zlikwiduję trochę tych chatek drwali. Na rzecz farm pszeniczki. Dobra. No i co? Pora zacząć obsadzać te wieże
Uwaga!
Daj nam zadanie.
łucznikami.
Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Czego ci trzeba? Szybki marsz!
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Nie można tutaj tego zbudować.
Jak tam ta religia?
Ludzie cię kochają.
O la la, super, super. Ej, dobra.
Jesteśmy atakowani.
A cóż tam się dzieje? Tu wilk mnie tutaj widzę kąsa.
Uwaga!
Ale to nie jest tutaj zaraz.
Czek. Naprzód!
Zaraz przejdę do kontrataku.
Wasza łaskawość? Twoja popularność rośnie.
Tak jest. Uwaga! Na rozkaz! Ruszać się!
Buduję sprzęt oblężniczy.
Czekaj dziadu, czekaj, już ja cię załatwię.
Potrzeba złota.
Wasza łaskawość?
Nie są pałkami.
Buduję sprzęt oblężniczy. Jak możemy pomóc? Buduję sprzęt oblężniczy. Trebusz gotowy, sir. Obliczyć tor lotu. Wasza łaskawość?
Czekaj, czekaj, ja cię załatwię.
Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego zbudować. Buduję sprzęt oblężniczy.
Kurczybyku jeden.
Trebusz gotowy, sir. Obliczyć tor lotu. Trebusz gotowy, sir. Obliczyć tor lotu.
Uwaga!
Potrzeba złota.
Czego ci trzeba? Szybki marsz!
Trzeba coś zbudować? Co mamy zbudować? Przygotowaliśmy narzędzia.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Uwaga!
Dobra, już do boju posyłam
Potrzeba nam nowych
Ser.
kolejne jednostki.
rekrutów, ser.
Wyruszamy! Na ramię broń! Gotowi do boju, sir. Na pozycjach.
Cholera, zdjęli mi wszystkie trebuszety.
Wasza łaskawość?
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Uwaga! Na rozkaz! Naprzód!
Trebusz gotowy, ser. Obliczyć tor lotu. Daj nam zadanie. Jak możemy pomóc?
Zajmuję.
Wiadomość od wilka.
Bądź przeklęty chłopcze. Zbliża się godzina mojej pomsty.
Obliczyć tor lotu. Trebusz gotowy, ser.
Dobra, teraz to ja przejmuję inicjatywę.
Trebusz gotowy, ser. Obliczyć tor lotu. Trebusz gotowy, ser. Obliczyć tor lotu. Trebusz gotowy, ser. Obliczyć tor lotu.
Sir. Wyruszamy! Uwaga!
Dobra, kolejne jednostki.
Na ramię broń! Wyruszamy! Gotowi do boju, sir.
Wyślę tam pałkarzy.
Już są, Mark. Przecież oni są tchórzem podszyci.
Niech zrobią trochę zamieszania. Jeszcze jeden młyn.
Lud czci twoją osobę, panie.
Trochę najemników.
Potrzeba złota.
Już nas tu nie ma.
I do boju.
Na pozycjach. Ruszać się! Uwaga!
Wiadomość od wilka.
Czyżbym cię trochę nie docenił?
No, na wilka jest <laughs> teraz idzie zmasowany atak.
Trebusz gotowy, sir. Obliczyć tor lotu.
Dobra, wycofajmy się. Dobra, kolejny oddział.
Uwaga! Na rozkaz! Wyruszamy!
Dobra, drwali na razie nie potrzebuję. Mam bardzo dużo desek, tyle wystarczy.
Tak, sir.
No i teraz pikinierzy.
Doskonale. Już.
Brakuje złota, ale to nic.
O, będzie można poćwiczyć nogi.
Myślę już pikinierów
Żaden nie ujdzie z życiem. O, będzie można poćwiczyć nogi.
pod bramy.
Sir? Na ramię broń! Tak, sir.
Kolejny oddział.
Potrzeba nam broni, sir.
Wasza wysokość? O.
Wiadomość od wilka.
Przyznaję, walczysz lepiej niż twój ojciec.
Dobra, i teraz cała moc uderzenia na bramę.
Na pozycjach.
Musimy ją teraz rozwalić.
Służę. Zrobimy z nich miasto. Ilu naraz.
Przygotować pizzę.
Rozgonić tę hałastwę. Żaden nie ujdzie z życia. Zrobimy z nich miasto.
Tak, sir.
Ilu naraz mogę nadziać na swą pikę.
Dobra, rozwalmy mu koszary.
Już.
Obliczyć tor lotu.
Wasza wysokość?
Rozgonić tę hałastwę.
Służę. Przykro.
Wiadomość od wilka.
Bądź przeklęty, chłopcze.
No i super.
Zbliża się godzina mojej pomsty.
Drzwi do zamku. Wrota z zamku wilka zostały otwarte.
Tak, sir. Na rozkaz.
Walczy dzielnie, naprawdę niezły koks. No ale nie ma szans, no nie ma szans, po prostu nie ma szans.
Wasza wysokość?
Zamek jest nasz, wielmożny.
Odmaszerować.
Zamek jest nasz, wasza wysokość. To by było na tyle.
Jesteśmy zwycięzcami.
Strzałeczka i do następnego. Hej!